Cześć, hej, witajcie, ja jestem KamiKo, dzisiaj wam pokażę, jak zacząć grać w Footabll Team. E, w grę o menadżeru piłkarskim, o piłkarzach. Na początku trzeba stworzyć mm, konto. Byłoby mi bardzo miło, jakbyście zarejestrowali się z, z linku w opisie, ponieważ ja, e, ja dostanę e, tam na przykład dziesięć, jakby będziecie mieli sto, sto, e, nie, czekajcie, jakoś wam to wytłumaczyć fajnie. Jak będziecie mieli dwieście energii, to ja dostanę y, dwadzieścia energii z was, jakby. No i właśnie wy na start dostajecie dwieście energii, ja dopiero dziesięć, bo już wszystko, no. Jakieś tam nagrody, takie rzeczy. E, tak o, na początku trzeba stworzyć. Trzeba wybrać, e, już wiem o tym. E, czekajcie, to jest tu, o, tu jest to. Ja jestem środkowym pomocnikiem, nie wiem, jakoś tak mi się spodobało. E, I mam takie coś, no. <laughs> e, tak o. Wchodzicie w postać, dajecie sobie szatnię. Tutaj macie szatnię. Tu możecie sobie szatnię, wasz nie będzie miał nic. A jak mu założycie, to już będzie miał i też dostaniemy jakby bonusy. E, bonusy. Tak o. E, te rzeczy to dostaje się z paczek. Paczki można z treningów. Treningi, czyli jak chcecie napastnik, yy, gra ofensywna i kondycja, yy, pomocnik, rozgrywanie, kondycja, bramkarz i obrońca, defensywna kondycja i ćwiczyć. Zada- zadania. Yy, a jeszcze tutaj o, są takie coś jak triki. Triki, jak będziecie ćwiczyć, bo ja chcę sobie, nie czekajcie, dobra, to rabonę. Yy, damy sobie na siedem, trenuj jedną minutę. Teraz, jeśli to ma szesnaście punktów, to jeśli trafimy, tam jak będziemy wybierać liczbę, to to się podwyższy na siedemnaście albo nawet na osiemnaście. I jest takie coś jak właśnie yy, yy, jakby, no, że bijecie się na triki. Są takie coś jak umiejęt- zadania, umiejętności, tutaj różne sobie są zadanka, do kluby, jakieś tam treningi, rozgrywki. Są miasta, w miasto możesz sobie wejść, nie tam wejść, tutaj możecie sobie pracować, bo ja chcę zarobić yy, to. A, no, nie mam energii, żeby rozpocząć, więc nie mogę. Ale ogólnie to można sobie, a czekajcie, miasto, yy, stołówka. Yy, ja jem teraz yy, bisiadę w kebabie. Dostanę sto pięć energii yy, i za każde zjedzenie dostaniecie jakąś tam energię.
Yy, wystaw niepotrzebne, czyli rynek, czyli jak już nie będziecie potrzebowali. O, dostałem nową yy, wiadomość od systemu. Dajcie na ten o jedyneczkę i klik, yy, trening triku Rabona niepowodzenie. Czyli, że siedem to za dużo. Czyli teraz idziemy do trening. Ja tak lubię. Triki. Yy, Rabona czternaście, pięć za mało, to damy to damy dziewięć. Będziemy teraz na jedną minutę. No, czekajcie, to już było. Yy, pojedynek na triki, o którym wam mówiłam, ranki, gdzie jesteście i czat możecie sobie z kimś pisać. Rozgrywki. Jeśli wy macie klub, to możecie właśnie grać w rozgrywkę. Klub. Ja mam swój klub. E, Polskie Króliczki P K K. E, chciałem napisać Polskie Króliczki KamiKo, ale no mi się nie zmieściło, więc P K K Króliki. Nikogo nie ma, więc jakbyście chcieli, to możecie dołączyć. Tutaj sobie można kupować kredyty. E, tu są takie coś jak kredyt. E, no, to tyle. Można sobie kupować. E, I do takich tych premium, premium klucze są do e, paczki. I tutaj możecie sobie dać na przykład, o, ja mam zero tych kluczy, ale mam dwieście trzydzieści osiem tych. To jest takie coś właśnie jak promuj, tu można sobie dać jakieś rzeczy dostawać, sto, siedemset pięćdziesiąt tysięcy. O, otrzymałeś wiadomość od systemu. Tutaj klikamy i co dostaniemy? Niepowodzenie. Ok, otwórz. dziewięć to za dużo. Czyli idziemy do mm, nie, dobra, trening, triki, rabona i damy e, dobra, sześć damy. No, tutaj oczywiście pomoc, to chyba każdy wie. E, rozgrywki, tutaj są różne, o, zakłady właśnie. Zakładów fajnie można sobie zarabiać, ja już tam zarobiłam chyba pięćset tysięcy, więc kozacko. E, tu są jakieś sezony, kluby, typery, treningi, e, trening ogółem, dwieście pięćdziesiąt jeden i treningów i tyle z, ten, e, zapłaciłam. Tu są takie e, wyzwania, jakby, to chyba gdzieś to są wyzwania. Boostingi, też chcę Wam pokazać boostingi. To boostingi dostaniecie, dostajecie podczas gry. Na przykład ja będę miała taki boosting jak um, nie wiem, oto, technika. I na przykład doda, mi to dodaje na przykład plus zero przecinek piętnaście setnych do czytania gry. No i tak po prostu możecie sobie podwyższać. Yy, Żeby podwyższać sobie overall, trzeba właśnie robić treningi i jak najwięcej podwyższać. Trening klub, klubowy od dziewiętnastej, od osiemnastej do dziewiętnastej zmień, można zmienić. E, tak, chcę zmienić godzinę e, o dwudziestej.
Tak? dwudziesta, dwudziesta pierwsza, no. Gra ofensywna, defensywna, czytanie gry. Ja bym sobie wzięła sobie e, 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 kondycję najlepiej dla mnie. Zapisz. No już się zapisałam w treningu klubowym. Wojsko treningowe zero, jeden punkt. I jak będziecie mieli więcej, większe, to po prostu będziecie więcej dostawać. Dostaliśmy. Niepowodzenie! Za dużo, dobra. sześć to za dużo. Teraz już musimy trafić, naprawdę. Już musimy, musimy. Rabona sześć, za dużo. Ile w końcu? cztery. To jeszcze raz. Centrum szkoleniowe. E, jeśli macie energię, to możecie na przykład, ja chcę, żeby sobie e, czytanie gry podwyższyć, dajcie sobie za, za trzysta, mam czterdziesty piąty jakby overall tego. Będziemy mieli pięćdziesiąty drugi, ale oczywiście trzeba zapłacić za to i też energią, a ja energii no nie, nie mam, nie mam. Mm, tutaj sobie trzeba klikać. Fajnie sobie jak macie włączonego tutaj YouTube'ka i sobie tak po prostu klikacie, tak robiłam przynajmniej. E, no. I to chyba tyle. Teraz jeszcze poczekamy. Mm. E, zobaczyć, czy to w końcu wyjdzie, czy nie wyjdzie ten trik. szesnaście sekund. E, home. Jakieś aktualności, możecie sobie popatrzeć tutaj. Takie różne. E, no. Liga, kalendarz, tutaj są takie fajne rzeczy. Postać, to tu jest, o, skiny. Okej. Tu oczywiście są jakby klasy rzadkości yy, tych yy, przedmiotów. Dobra, niepowodzenie, dobra, fajnie. Za dużo. Okej. Tylko pięć wychodzi najlepiej. Za dużo. cztery to za dużo. To, dobra, dam, dobra, dam dwa. Bo jeden dałam. No oczywiście możecie, byłoby mi bardzo miło. Yy, jeśli mogę tutaj być, było bardzo by było miło, miło. Dobra, sparingi zrobione. Ustawienia, tu można sobie mm, kredytów, a to są kredyty, a to są monety. No. Można, patrzcie, mm, B B C to, B B C code. Czyli na przykład chcecie, żebym ja mieć taki, nie wiem, mm, pogrubiony, czyli robicie takie coś. Ja robię tak przynajmniej. He. Wracacie. Mm, to dajecie na następną. E, witam, to mm, klub e, królików, nie, króli, Uf, e, KamiKo. No i teraz mamy takie coś. O, już się zrobiło. Tutaj daj, kopiujemy sobie to. I powinno działać. Ok, zaktualizowaliśmy kontrakt. Się ten niepowodzenie. O! Za mało. Ok, czekajcie jeszcze raz. Nie wiem, powiedział, za, za mało. To tak było właśnie. O, sukces, w końcu sukces. Brązowa paczka. Idziemy sobie, dostaliście brązową paczkę. Dajecie postać, paczki. Tutaj macie aż pięć już mam. Więc ee, czekajcie, a wymień. E, a. Aha. Lecimy. A to jest to. Lecimy. Brązowe paczki otwieramy. Może, o, właśnie jest klasa szybkości. Szary, zielony, niebieski i... O, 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 stop, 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 stop. Mech. Yy, niebieski, chyba czerwony i później jest złoty. Złoty to jest takie co... No. Ja chciałam powiedzieć. E, jej, jej, stop, stop, jej. Dobra, teraz dajemy szatnię, przedmioty. E, ja chcę sobie dać te koreczki. Tutaj zdejmij, tutaj masz załóż. Dobra, otworzymy jeszcze te mm, trzy. E, trochę to długo trwa. Jak to się tak będzie przewijać. Mam już sześćdziesiąty poziom. sześćdziesiąt, o, sześćdziesiąt overalla. Jak macie tutaj pomoc, to możecie sobie tam sprawdzić, yy, jak macie jakąś, na przykład nie wiecie, jak zdobyć energię, takie rzeczy, to tam sobie macie odpowiedzi jakby do tego. Jakbyście czegoś właśnie jeszcze nie rozumieli albo nie wiedzieli, jak to się robi. osiemnaście jest, dobra, osiemnaście kondycja, kozak. Ehm, szatnia, przedmioty. To jest bluzeczka. Ehm, dobra, ja sobie wezmę jednak tą o kondycję, bo tu jest jakaś jak kondycja, gra defensywna, skuteczność, o, skuteczność. I to dodaję jakby do waszej gry. Ja sobie wolę do kondycji to dodawać. Jeszcze raz. Ostatnia paczka. Odchodzę. Dobra, jestem tutaj. Czy coś fajnego wyleci? Hmm, tak. Akurat dla mnie coś fajnego miałoby wylecieć. Akurat. Śmieszny żart, KamiKo. Śmieszny. Dobra. Eee, oszukali mnie. Tu mi pokazywali. Widzieliście to? Pokazywał mi, że mam sześćdziesiąt.
Zło. Mam czterdziesty szósty poziom tego. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Bajo! Buziaki. E, tak o, na początku trzeba stworzyć. Trzeba wybrać, e, kim będziecie. Kim będziecie. Czekajcie. Wiem, to jest brzydkie. Już. Wiem o tym. E, czekajcie, to jest tu. O, tu jest to. Ja jestem środkowym pomocnikiem, nie wiem, jakoś tak mi się spodobało. E, i mam takie coś, no. <laughs> e, tak o. Wchodzicie w postać, dajecie sobie szatnię. Tutaj macie szatnię. Tu możecie sobie szatnię, wasz nie będzie miał nic. A jak mu założycie, to już będzie miał i też dostaniemy jakby bonusy. Yy, bonusy. Tak o. Yy, te rzeczy to dostaje się z paczek. Paczki można z treningów. Treningi, czyli jak jesteście pomocnikami, to najlepiej rozgrzewanie, kondycja. Napastnicy. E, chyba to, tak to było ofensywna kondycja. Kondycję zazwyczaj trzeba ciągle ćwiczyć, bo to najwięcej daje. E, obrońca, e, defensywna i pressing, też kondycja. Ogólnie kondycję trzeba zawsze ćwiczyć. Zada- zadania. E, a jeszcze tutaj o, są takie coś jak triki. Triki, jak będziecie ćwiczyć, choć ja chcę sobie, nie czekajcie, dobra, to rabonę. E, damy sobie na siedem, trenuj jedną minutę. Teraz, jeśli to ma szesnaście punktów, to jeśli trafimy, tam jak będziemy wybierać liczbę, to to się podwyższy na siedemnaście albo nawet na osiemnaście. I jest takie coś jak właśnie yy, yy, jakby, no, że bijecie się na triki. Są takie coś jak umiejęt- zadania, umiejętności, tutaj różne sobie są zadanka, do kluby, jakieś tam treningi, rozgrywki. Są miasta, w miasto możesz sobie wejść, nie tam wejść, tutaj możecie sobie pracować, na ja chcę zarobić yy, to. A, dobra, nie mam energii, żeby rozpocząć, więc nie mogę. Ale ogólnie to można sobie, a czekajcie, miasto, yy, stołówka. Yy, ja jem teraz yy, bisiadę w kebabie. Dostanę sto pięć energii yy, i za każde zjedzenie dostaniecie jakąś tam energię. Yy, wystaw niepotrzebne, czyli rynek, czyli jak już nie będziecie potrzebowali. O, dostałem nową yy, wiadomość od systemu. Dajcie na ten o jedyneczkę i klik, yy, trening triku Rabona niepowodzenie. Czyli, że siedem to za dużo. Czyli teraz idziemy do trening. Ja tak lubię. Triki. Yy, Rabona czternaście, pięć za mało, to damy To damy dziewięć. Będziemy trenować jedną minutę. No, czekaj, to już było. Yy, pojedynek na triki, o którym wam mówiłam, ranking, gdzie jesteście i czat możecie sobie z kimś pisać. Rozgrywki. Jeśli wy macie klub, to możecie właśnie grać w rozgrywkę. Klub. Ja mam swój klub. E, Polskie Króliczki P K K. E, chciałem napisać Polskie Króliczki KamiKo, ale no mi się nie zmieściło, więc P K K Króliki. Nikogo nie ma, więc jakbyście chcieli, to możecie dołączyć. Tutaj sobie można kupować kredyty. E, tu są takie coś jak kredyt. E, no, to tyle. To można sobie kupować. E, I do takich tych premium, premium klucze są do e, paczki. I tutaj możecie sobie dać na przykład, o, ja mam zero tych kluczy, ale mam dwieście trzydzieści osiem tych. Tu jest takie coś właśnie jak promuj, tu można sobie dać jakieś rzeczy dostawać, sto siedemset pięćdziesiąt tysięcy. O, otrzymałeś wiadomość od systemu. Tutaj klikamy i co dostaniemy? Niepowodzenie. Ok, otwórz. dziewięć to za dużo. Czyli idziemy do mm, nie, dobra, trening, triki, rabona i damy e, dobra, sześć damy. No, tutaj oczywiście pomoc, to chyba każdy wie. E, rozgrywki, tutaj są różne, o, zakłady właśnie. Zakładów fajnie można sobie zarabiać, ja już tam zarobiłam chyba pięćset tysięcy, więc kozacko. E, tu są jakieś sezony, kluby, typery, treningi, e, trening ogółem, dwieście pięćdziesiąt jeden treningów i tyle ten, e, zapłaciłam. Tu są takie e, wyzwania, jakby, to chyba gdzieś to są wyzwania. Boostingi, też chcę Wam pokazać boostingi. To boostingi dostaniecie, dostajecie podczas gry. Na przykład ja będę miała taki boosting jak um, nie wiem, oto, technika. I na przykład doda, mi to dodaje na przykład plus zero przecinek piętnaście setnych do czytania gry. No i tak po prostu możecie sobie podwyższać. Yy, Żeby podwyższać sobie overall, trzeba właśnie robić treningi i jak najwięcej podwyższać. Treningi klubowe od dziewiętnastej, od osiemnastej do dziewiętnastej zmień, można zmienić. E, tak, chcę zmienić godzinę e, o dwudziestej. Tak? dwudziesta, dwudziesta pierwsza, no. Gra ofensywna, defensywna, czytanie gry.
Ja bym sobie wzięła sobie e, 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 kondycję najlepiej dla mnie. Zapisz. No już się zapisałam trening klubowego. Wojsko treningowe zero, jeden punkt. I jak będziecie mieli więcej, większe, to po prostu będziecie więcej dostawać. Dostaliśmy. Nie, powodzenie! Za dużo, dobra. sześć to za dużo. Teraz już musimy trafić, naprawdę. Już musimy, musimy. Rabona sześć za dużo. Ile w końcu? cztery. To jeszcze raz. Centrum szkoleniowe. E, jeśli macie energię, to możecie na przykład, ja chcę zrobić sobie e, czytanie gry podwyższyć, dajecie sobie za, za trzysta, mam czterdziesty piąty jakby overall tego. Będziemy mieli pięćdziesiąty drugi, ale oczywiście trzeba zapłacić za to i też energią, a ja energii no nie, nie mam, nie mam. Mm, tutaj sobie trzeba klikać. Fajnie sobie jak macie włączonego tutaj YouTube'ka i sobie tak po prostu klikacie, tak robiłam przynajmniej. E, no. I to chyba tyle. Teraz jeszcze poczekamy. Mm. E, zobaczyć, czy to w końcu wyjdzie, czy nie wyjdzie ten trik. szesnaście sekund. E, home. Są jakieś aktualności, możecie sobie popatrzeć tutaj. Takie różne. E, no. Liga, kalendarz, tutaj są takie fajne rzeczy. Postać, to tu jest, o, skiny. Okej. Tu oczywiście są jakby klasy rzadkości yy, tych yy, przedmiotów. Dobra, niepowodzenie, dobra, fajnie. Za dużo. Okej. Tylko pięć wychodzi najlepiej. Za dużo. cztery to za dużo. To, dobra, dam, dobra, dam dwa. Bo jeden dałam. No oczywiście możecie, byłoby mi bardzo miło. Yy, jeśli mogę tutaj być, było bardzo by było miło, miło. Dobra, sparingi zrobione. Ustawienia, tu można sobie mm, kredytów, a to są kredyty, a to są monety. No. Można, patrzcie, mm, B B C to, B B code. Czyli na przykład chcecie, żebym miała mieć taki, nie wiem, mm, pogrubiony, czyli robicie takie coś. Ja robię tak przynajmniej. He. Wracacie. Mm, to dajecie na następną. E, witam. To mm, klub e, królików. Nie, króli.
Uf, y, KamiKo. No i teraz mamy takie coś. O, już się zrobiło. Tutaj daj, kopiujemy sobie to. I powinno działać. Ok, zaktualizowaliśmy kontrakt. Się ten niepowodzenie. O! Za mało. Ok, czekajcie jeszcze raz. Nie wiem, powiedziałam. Za, za mało. To tak było właśnie, tak jest. No, to są, ja, ja jestem właścicielem, to można sobie zmieniać. Mm, tutaj jest yy, finanse. Że to liczba fanów, liczba miejsc, V I P, takie rzeczy różne, przychody, wydatki, stadion. Można tutaj rozbudowywać go, żebyście mieli większą widownię i więcej byście mieli rzeczy. Osiągnięcia, czyli wygrane, właśnie stracone gole, żółte kartki, takie rzeczy. Skład. No, to jest skład normalnie, taktyka. Można sobie wybrać, ja zawsze biorę chyba cztery trzy trzy. Nie wiem dlaczego, ale jakoś mi tak najwygodniej. No i pamiętajcie, tutaj o, trzeba klikać. Klikać trzeba. E, wtedy będzie dobrze. Mhm. Ok, triki dziewięć sekund. Poczta, wyszukiwarka. E, szukaj graczy pod nazwą, na przykład e, chcę, żeby e, Konopski. Szukaj. Jest Konopski. Możemy go zobaczyć. Parę rzeczy, jakieś takie właśnie ma rzeczy. Postać, transfer, można do niego napisać. Kariera. No, takie rzeczy. Więc sobie wchodzimy. Możecie szukać graczy. O, sukces, w końcu sukces. Brązowa paczka. Idziemy sobie, jak dostaliście brązową paczkę. Dajecie postać, paczki. I tutaj macie aż pięć już mam. Więc ee, czekajcie, a wymień. E, a. Aha. Lecimy. A to jest to. Lecimy. Brązowe paczki otwieramy. Może... O, właśnie jest klasa rzadkości. Szary, zielony, niebieski i... O, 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 stop, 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 stop. Mech. Yy, niebieski, chyba czerwony i później jest złoty. Złoty to jest takie co... No. To chciałam powiedzieć. E, jej, jej, stop, stop, jej. Dobra, teraz dajemy szatnię, przedmioty. E, ja chcę sobie dać te koreczki. Tutaj zdejmij, tutaj masz, załóż. Dobra, przemieszczę te mm, trzy.
Eee, trochę to długo trwa. Jak to się tak będzie przewijać. Mam już sześćdziesiąty poziom. sześćdziesiąt, o, sześćdziesiąt overalla. Jak macie tutaj pomoc, to możecie sobie tam sprawdzić, yy, jak macie jakąś, na przykład nie wiecie, jak zdobyć energię, takie rzeczy, to tam sobie macie odpowiedzi jakby do tego. Jakbyście czegoś właśnie jeszcze nie rozumieli albo nie wiedzieli, jak to się robi. osiemnaście jest, dobra, osiemnaście kondycja, kozak. Ehm, szatnia, przedmioty. To jest bluzeczka. Ehm, dobra, ja sobie wezmę jednak tą o kondycję, bo tu jest jakaś jak kondycja, gra defensywna, skuteczność, o, skuteczność. I to dodaję jakby do waszej gry. Ja sobie wolę do kondycji to dodawać. Jeszcze raz. Ostatnia paczka. Odchodzę. Dobra, jestem tutaj. Czy coś fajnego wyleci? Hmm. Tak. Akurat dla mnie coś fajnego miałoby wylecieć. Akurat. Śmieszny żart, KamiKo. Śmieszny. Dobra. Eee, oszukali mnie. Tu mi pokazywali. Widzieliście to? Pokazywał mi, że mam sześćdziesiąt. Zło. Mam czterdziesty szósty poziom tego. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Bajo! Buziaki.